Niedzielne śniadanko. Co tu będzie?
Omlecik.
Omlecik, jajeczka. Przyprawy.
Teraz będziemy tak przyprawiać.
Sól.
Troszkę soli.
Gram pieprzu.
Troszkę. A pieprzu to dużo. Troszkę taki miks ziół damy.
I to wszystko.
Dużo.
I to wszystko wymieszać, nie?
Tak, musimy to wszystko.
Teraz przelewamy na patelnię.
Dobrze, już. O, zrobiło się, tak. Tak, i dalej będziemy takie, ja akurat mam tak, takie niby włoskie.
Spanish.
Taką
Taką
mieszankę z salami i tak dalej.
platera włoska. Salami.
No, ja po prostu sobie
Cały ten.
tak, daję sobie o
Plastereczki.
plasterki. Troszkę, żeby było na ostro, to damy sobie tak.
Jalapeno standardowo. Standardowo i jalapeno. Oczywiście.
No i troszkę jeszcze damy tak, serka.
A, jeszcze serek.
Ja mam akurat w plasterkach, nie? Ale może być też starty.
No, posypać, nie?
No, posypać można. Ja sobie po prostu tak w plasterkach tylko położę. No i teraz przykryjemy troszkę. Niech sobie tak zetnie i później spróbujemy przekręcić na pół takiego omleta, jak się uda.
Niech się to zetnie całkowicie. A potem będzie, spróbujemy. Jak placek po węgiersku.
Tak.
Mały update.
Jeszcze tak, damy troszkę bazylii, żeby było kolorowo.
Bazylka. Bazylia.
Ale już nam tutaj rośnie.
No.
Zaraz będziemy przekręcać. Przykrywamy.
W międzyczasie przygotujemy już talerzyk.
Tak, bułeczka, grachamka.
Do tego, co my tu mamy.
Do tego będą
Faszerowane papryczki.
papryczki z serem.
Serem feta.
Tak, takie fajne, faszerowane.
Faszerowane papryczki.
Tak, damy sobie do tego.
Serem feta.
Tak, no i oczywiście oliwki.
Oliwki też w ziołach z serem.
Też z serem feta.
Zielone i te ciemne, i feta, i zioła, i bez pestek.
Bo my lubimy ser feta. Bez pestek niby. Tak, chociaż mi się trafiło ostatnio w jednej. No. I bułeczka i czekamy już tylko na omlecika.
Bułeczka tu. I tu wpada omlecik i smaczny. No i próbujemy teraz go ładnie powolutku na pół złamać. O, tak, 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 tak. O, elegancja.
Jeszcze trochę może pod tym.
Piecze.
No i taki zawijaniec, omlet. Zaraz wyląduje na talerzu i będzie można zjeść śniadanko. Akurat niedzielne, bo niedziela akurat.
My takie akurat lubimy.
Przyprawy.
Znaczy ja, bo to dla mnie śniadanie. Chciałam powiedzieć.
No tak, no. No jeszcze, o tak.
Jeszcze. O. O, pięknie to zrobię. Jak chcesz, to ci zrobię. <laughs>
No.
Inną kompozycję.
Inna kompozycja.
Z cebulką.
O, cebulki można dołożyć.
No, chyba będzie.
Może szynki, no. To co, to już ląduje na...
Ja sobie wezmę.
No, z tamtej strony, no, tamte. I ląduje już.
O.
Proszę bardzo. Śniadanie podano.